Dzisiaj spróbuję pokonać 3 wyzwania Jacoba na trzech różnych trybach. I lecimy z pierwszym wyzwaniem, którym jest zdobycie ranki S+ w jak najkrótszym czasie. Aktualnym rekordem jest 11 minut 57 sekund, który ustanowił Jacob, a ja spróbuję go teraz pobić. Polecimy sobie najpierw na tą górkę, ponieważ teraz tutaj się znajduje ta królowa robaków i będę musiał wyeliminować wszystkich i wszystko, co tam się rusza, czyli wszystkie robaki też. To jest gdzieś zejście też od góry chyba, nie? Dobra, lecimy i tak już tędy. Czas start oczywiście od wylądowania. Dobra, rozwalamy. Pierwsze wysadzone. Rozwalamy tu wszystko. Już, już, co jeszcze muszę rozwalić? Tu jest jakaś skrzynka. No i mamy bossa. Dobra, rozwalona, rozwalona. Dawaj szybko broń. Soczek też się przyda. Idziemy, idziemy dalej. Szybko. Musimy teraz zapierniczać po rojowisku. W ogóle mam już rankę A. Mega szybko poszło, szczerze mówiąc. Weźmy sobie impulsy, żeby szybciej zrotować. Gdzie tu jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? My musimy znaleźć wyjście. Tu jest trolka, dobra. Spróbujmy też wyeliminować tą osobę, co tutaj strzela. Tutaj na dole ktoś jest. Dead jeden. Ten drugi, dobra. Nawet nie idę po ich itemy, idę od razu impulsem szybko zrotować. Tu w ogóle mi spadła ranka A. Możemy po nią pójść, może dropnie akurat coś przydatnego z niej. Impulsy, idealnie, szczerze mówiąc. Tylko przydałoby się jeszcze i tak jakiś szybszy rotaj ogarnąć. Muszę się dostać na rojowisko, a to za 1200 metrów prawie. Stawiamy launchpad szybko. Ej, no postaw się. Idziemy, idziemy, idziemy. Minęły dopiero 2 minuty i 50 sekund, a jest ranka A i lecimy od razu na rojowisko. Myślę, że nikt nie zabił królowej. Nie wiem, czemu teraz się nie wyświetla na mapie. Mam nadzieję po prostu, że nikt nie zabił. Mamy w ogóle dobre itemki nawet do bicia. Ten ostrzomiotacz niezły damage daje właśnie tym potworom. Tu w ogóle jest jakiś gość, możemy na nim wylądować i go zabić. No i git. Impulsik jeszcze ostatni. Tu już w ogóle zgładź królową, czyli już ktoś ją uruchomił. Rozwalamy ją, rozwalamy ją. Ona się schowała. Dobra, rozwaliliśmy królową, otwieramy też rankę. Tam jest jeszcze jakiś gościu, musimy go wyeliminować. Let's go, dead, dead, dead. Bierzemy to. Musimy rozwalać wszystko, co się rusza. Rozwalamy to, rozwalamy to. Kapsuła S, otwieramy ją, bo z niej też dostaniemy trochę punkcików chyba za otwarcie. Albo nie, jednak nie dostaniemy. Wydawało mi się. Rozwalamy to. No strzelaj! Dobra. Tam jest jeszcze dużo robalów. Tylko mi się kończy amunicja w tym czymś. Gejzer się uruchamia, chodźmy. Chodź, gdzie idziemy? Tutaj mamy jeszcze coś do rozwalenia. Rozwalmy to może. Gdzie możemy teraz iść? Tam możemy iść. A możemy to rozwalać stąd? Chyba niezbyt. Weźmy sobie nowe to i chodźmy. Aha, niezłe nowe, to ma 8 energii, tylko teraz ma 80 i weźmy impulsy i biegniemy. To jest jeszcze gość do zabicia.
Dead. Bierzemy wszystko z niego i idziemy od razu dalej. Rozwalone, ale bardzo mało to teraz daje, bardzo malutko to daje, żeby wbić tą rangę S+. Okej, mamy tu coś jeszcze? Mamy robaka jednego i tu chyba tyle. Chodźmy na gejzer. Tu był gejzer gdzieś? Gdzie jest ten gejzer? Tutaj on wystrzelił. O, jeszcze jest to do rozwalenia. Dawaj, dawaj, wywal mnie gejzer, proszę, proszę, szybko. Tylko gdzie teraz możemy iść, żeby było dużo robalów do rozwalenia? No na przykład tutaj jest jeden robal. Tutaj też było bardzo dużo robali i jest nierozwalone, idealnie. Musimy my to porozwalać i będziemy mieć może już z tego rangę S+. Choć tutaj jest chyba tylko jeden taki kokon. Nie ma nic więcej? Nie ma więcej tych kokonów tutaj? Niedobrze, niedobrze, nawet nie mam czasu na rozwalania tego. Mogę jeszcze rozwalić tą skrzynkę. Dało nam to trochę i lecimy. Tylko pytanie, gdzie lecieć? Gdzie lecieć? Gdzie jest dużo robali? Mija 7. minuta, mniej więcej. A nam bardzo niedużo brakuje, żeby ten rekord pobić o niesamowity wynik. Tutaj mamy to. Rozwalmy to szybko. Dawaj, wsiadaj! No wsiadaj! Wsiadaj! Proszę. Nie wiem tym sterować. To jest też jeden z minusów. Tutaj mamy kolejne to. Okej, rozwalone, rozwalone. Musimy latać i szukać. Tutaj powinno być też parę do rozwalania. Tak, już widzę. Musi to wystarczyć, musi to wystarczyć. Tam w ogóle... O kurde, z nimi to ja się nie chcę bić. No nie mów, że oni będą strzelać do mnie, ty. O, skończyło mi się. Muszę rozwalać te z pompy. Jeszcze oni mnie oznaczają. Co tu się dzieje? Uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Tylko gdzie uciekać chcemy? Tutaj jeszcze są robale. O kurde, ale tu wszystko porozwalane chyba. No, rozwalone już jest niedobrze. Weźmy na pewno to, żeby rozwalać więcej rzeczy. I musimy coś znaleźć, ale nie wiem co. Nie wiem, co innego możemy rozwalać. Gdzie możemy rozwalać robale? Tutaj, tutaj jest przecież dużo robali. Lecimy. Ten megazord poszedł sobie. A my rozwalimy to. No, musi wystarczyć. No przecież to musi wystarczyć już tutaj. Bo tam ktoś właśnie rozwalił. Ktoś chyba też tu rozwala te. Szybko, szybko. Jeszcze nie ma, jeszcze trochę tylko. Nie, ja muszę to rozwalić. Zostaw to, gościu. Dead? I rozwal to. I mamy rangę S+. Czas stop. Let's go! Rekord pobity. Udało się, wbiłem rangę S+ w 9 minut i 13 sekund. A teraz przejdźmy do kolejnego wyzwania. W jednej grze w Fortnite OG muszę zrobić 9 rzeczy. Zakumplować się z kimś, znaleźć lamę, zrobić fraga ze snajpy, fraga z trapa, zbudować torpedę, oddać wina, wejść na max high'a, fraga zrobić w krzaku i przejechać 100 metrów wózkiem. No i dlatego właśnie polecimy na golfowe gniazdko, bo myślę, że przejechanie wózkiem będzie najłatwiej tutaj zrobić, bo od razu tutaj są wózki golfowe. No i tutaj jest też taka polana, że może będzie łatwo znaleźć jakąś lamę. Czy jest tu jakaś lama wokół? Tu nie widzę, tu nie widzę, tam nie widzę. Może gdzieś tam w oddali. Tutaj są tylko balony i tort. No lamy nigdzie nie widzę, więc lamą będzie pewnie problem. Okej, wylądujmy na razie i się zlutujmy tutaj. To jest gość, który otwiera chesta, chodźmy na niego.
Dead, let's go. Tutaj ktoś ze snajperki strzela. Ja muszę mieć tą snajperkę. Mamy snajperkę. Bierzemy snajperkę. Aha, i to jest bot, dobra. No to Ej, bo ja mam dwa strzały tylko jeszcze, bocik. Ej, ej, ej! Dobra, ostatni strzał. Dobra, snajperka zaliczona. Tylko szkoda, że ktoś jeszcze do mnie zaczął strzelać tutaj, a ja mam 0 maców. Ej, gdzie ten trap jest? Nie wiem. Ej! Ej, co tu się dzieje? Let's go, zabity, zabity. Złotego skara miał. Dobra, nie ma co tracić czasu, chodźmy szybko. Co to jest w ogóle? Nie wiem, ale przejedźmy 100 metrów wózkiem golfowym. I musimy znaleźć lamę. Lamę musimy znaleźć. Jak ja niby chcę to zrobić? No i mamy 100 metrów przejechane wózkiem, więc mamy dwa questy zaliczone. Nie jest źle. I nie wiem, czy to można uznać, ale ze względu, że lama jest bardzo rzadka i będzie mi ciężko znaleźć, to znalazłem lamę, pozdrawiam, jedziemy dalej. I mam nadzieję, że mi to uznacie jako zrobienie tego wyzwania, a my zajmiemy się teraz innymi wyzwaniami, ponieważ nie mamy zona, musimy zapierniczać do zona. Lama, lama! Jest prawdziwa lama! No teraz to już musicie uznać, znalazłem metalową lamę i znalazłem prawdziwą lamę. I mamy z niej trapa, let's go! Musimy też wejść na max high'a, musimy polecieć na jakąś górkę i zbudować max high'a. Choć mam grappler, tylko boję się, czy ktoś mi rozwali tego max high'a, jak zbuduję go w losowym miejscu. Chyba że budujemy stąd? Dobra, buduję stąd max high'a. O nie, jest tu gość, jest tu gość. Chodźmy, to jest jakiś bocik. Idealnie, żeby go zbudować w trapa. Kolego. Let's go! Zrobione, zrobione, zrobione kolejne wyzwanie. Trochę mnie obił, więc wypijmy sobie mini. Mamy też z niego macy, więc możemy tak naprawdę budować tego max high'a. Mam nadzieję, że chociaż nawet jak mnie ktoś skolapsuje, to złapie się grapplerem, bo jak się nie złapie grapplerem, to by była mega lipa. Ej! Okej. Czy to był max high? Chyba tak. Więc myślę, że można zaliczyć tego max high'a. Ale żeby nie było, spróbuję tam wrócić. Spróbuję tam szybko wrócić tym grapplerem. Czy zakumplowanie się w top 2 będzie takie też proste? Myślę, że będziemy musieli się z kimś wcześniej zakumplować, a zostało już tylko 12 osób. Dobra. Czy to jest max high? Tak, to jest max high. Nie da się tu budować, jak widzicie. Więc myślę, że możemy tak naprawdę zejść. I teraz musimy znaleźć krzaka. Zrobić jeszcze fraga w krzaku. Zostało mi tylko 9 osób. Mamy też wózek T. Aha. Przejdźmy też nim 100 metrów, żeby nie było, że wózkiem golfowym przejechałem, więc wózkiem sklepowym też przejedziemy. Pychaj ten wózek. I mamy 100 metrów przejechane. I teraz musimy znaleźć jakiegoś fajnego krzaka, a na przykład tutaj. No chyba lepszego pomysłu nie mam, jak zrobić tego killa z krzaka. To chyba nie ma sensu, to chyba nie ma sensu. Chyba będzie łatwiej znaleźć osobę, wejść do krzaka i wtedy zabić kogoś z krzaka. Ej, nie, nie strzelaj do mnie, ja chcę się zakumplować. Dobra, on mnie chce zabić, no.
No i oboje nie żyją, a ja nie zrobiłem wyzwania mojego. No nie, nie powinno się tak skończyć. No ktoś tu strzela, ktoś tu strzela, ale nie wiem skąd. Ej, tu ktoś tu biega, zakumplujmy się z nim. On chyba też się nie chce zakumplować. Dobra, cieknijmy w stronę krzaka, zabijemy go z krzaka. Chodź, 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 przeciwniku. Czy to można uznać, że zabiję go z krzaka? O, idzie, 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 idzie. Dobra, zabity z krzaka. Ja wiem, że to był bot, ale wyzwanie myślę, że zaliczone. Zostało mi się tylko tak naprawdę a nie, torpedy jeszcze muszę zbudować, nie zbudowałem torpedy. Dobra, mam tyle macy, że zbudowanie torpedy to jest... Aha, tu ktoś jest. Dobra, zbudujmy po prostu torpedę. Ej, ja nie wiem budować. Tu, tu, tu. I teraz myślę, że taka torpeda wystarczy. Macie. Torpeda zbudowana. Dobrze, że on tego nie skolapsował w sumie. Spróbujmy się z nim zaprzyjaźnić. Nie, nie bij mnie. Chill. No czemu? Czemu? Czemu on mnie bije? Chcę się z nim zaprzyjaźnić. No i tak to jest. Ja chciałem się z nim tylko zaprzyjaźnić. Ja go wolałem zabić, bo on chyba kogoś zdjął ze snajperki, tego gościa, więc myślę, że mógłby mnie też zdjąć, a tego nie chcemy. Zostały mi dwie osoby. Muszę się z jakimś zaprzyjaźnić i oddać mu wina. I to będzie wszystko. Wszystko, co muszę zrobić. Ej, latarka świeciła z takiej odległości, że się wystraszyłem. Miejmy nadzieję, że on mnie nie zabije. Macham mu kilofem, macham mu kilofem. Proszę, zaprzyjaźnij się. Nie, nie bij mnie. No, sojusz, sojusz, sojusz. Oddam ci wina, oddam ci wina. Masz, mini. Jesteś moim kumplem teraz. Zbuduję ci serce, tak samo jak Jacob. Choć nie umiem budować serca. Ej, kolego. No i po co, po co? A tu drugi kolega idzie. Sojusz, sojusz, sojusz. Uleczmy się. I uznajmy, że on sojusz jest ze mną, bo on mnie nie chciał zabić. Tylko przydałoby mu się dać te minisy, które mi gościowi tu rzucałem. A gdzie oni są? Nie mam pojęcia, idę do zona. No i ten gościu dalej do mnie strzela. On bardzo chce chyba wygrać. Bandaże, bandaże mogę im rzucić, to oni się tam biją, a ja muszę komuś wina oddać. Oh my god, i został ostatni gościu. No nic, muszę się z nim zaprzyjaźnić, to jest ostatnia moja szansa. Tańczę, tańczę mu. Dobra, buduję mu serce chyba. Masz bandaże, masz wszystko. Tak, tak, tak. Sojusz, serduszko ci buduję. Ale patrz, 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 serduszko ci zbudowałem. Fajne? Fajne. Let's go. I 1v1, niech otworzy 1v1, a ja mu oddam wina. No, powiedzmy, że to było oddanie wina, okej? I zostało ostatnie wyzwanie, gdzie za pomocą tylko mitycznych i egzotycznych broni muszę wygrać grę w trybie Fortnite Reload. Trzeba tworzyć 4 lamy na 4 wyzwaniach w 4 budynkach na tej miejscówce, żeby móc na końcu tworzyć środkową mityczną lamę, z której dropi gwarantowany mityk. Przejdźmy ten parkour. Dobra, przeszliśmy. Otwieramy pierwszą mityczną lamę. Okej, mamy itemki. Idziemy po kolejny budynek. Byłem w tym, teraz do tego chodźmy. O, tutaj ktoś jest. Dobra, zabudujmy po prostu wejście. I szybko przejdźmy przez to wyzwanie i otwórzmy tą lamę. Mamy te dwa, jeszcze ten i tamten. Jeszcze dwa po lewej stronie.
No nie, ktoś mnie goni. Czemu ten gościu mnie tak goni bardzo? Niech on mnie zostawił w spokoju. Nie mogę go bić. Dobra, no, była tam nowa kotwiczka, ale nie ma czasu, nie ma czasu. Muszę teraz iść tutaj. Stąd poszedł gościu. Czy on nie otworzył już przypadkiem lamy tej? Mam nadzieję, że nie otworzył i nie weźmie ni tego mityka na razie. Dobra, ostatnia lama. Mamy wszystkie lamy. Teraz na środek i muszę otworzyć i wziąć tego mityka, zanim ktokolwiek go weźmie. O, to się nie da zabudować, dobra. Otwórzmy to szybko. Co mamy? Mamy mityczny karabin. Chyba git itemek jako jedyny mityk. Weźmy sobie to i weźmy sobie grappler. I możemy teraz eliminować tych ludzi. Ty, gdzie ten gościu? Ej, on mnie jeszcze zabije. Dead, let's go. No było, nie powiem, trochę tarapatów było. Jednak ta MK nie jest jakoś wyśmienita, ale wystarczy, myślę, że do zrobienia wina, ale będziemy eliminować też przeciwników, bo może ktoś będzie miał jakiegoś mityka i egzotyka, aby się przydała jeszcze jakaś pompa. Mityk, egzotyk jakiś? Nie ma nic. Gdzie można znaleźć mityka lub egzotyka poza tym miejscem? Jakoś nigdzie. Nie wiem. Może ktoś po prostu miał farta i otworzył. To ty miałeś? Nie miałeś. Dobra, lecimy dalej. Tam jakiś gościu w locie. Dokładnie. Sprawdzają się odrodzi, ale wiadomo, będą mieli mniej odrodzeń i będą mieli mieć mniej HP, jeśli nie wykorzystają odrodzeń na solo. Dead. Dobra, dead kolejny. Tu ktoś biegnie. Dead, let's go, ale nie wiem, co on robił w ogóle. Ktoś tu otwiera zrzuty. Może on będzie miał jakiegoś mityka. Przeładujmy tą MK, bo ona się mega długo przeładowuje. Dead i dead, let's go. Czy on miał egzotyka lub mityka? Nie. Czy ktoś tu biega? Dead, let's go. Co to za kaczor? Dead. Miał coś? Nie, spaza miał. Tam się biją, chodźmy zobaczyć, może oni będą mieć coś. Ty, co tu się dzieje? Kolejny gość. No nie no, nie wiem, jak eliminować tych ludzi, bez pompy jest taka lipa. Tam w ogóle ktoś strzela. Dead, let's go, ale on chyba mityka ani egzotyka nie miał. O, może on ma. Dobra, ten kolega ucieka, może on ma jakąś broń, którą nie chce stracić po prostu. Dead, no ale czy miał coś? Chyba nie.
Dead, let's go. Czy on miał coś? Miał spaza i złoty mamut, takiej temy, ale nie ma żadnego mityka ani egzotyka, no. Jaka lipa. Oj, zostało tak naprawdę 6 osób. Więc nawet ten mityk myślę, że może mi wystarczy, choć nie powiem, fajnie by było znaleźć jakiegoś innego. On dostał mega. Dead. Czy on miał? On miał? Nie no, on miał tylko spaza, poważnie. Teraz trzeba zrotować do zona, chodźmy impulsem. A on ma white'a. Dead. Tu ktoś biega, tam ktoś biega. No nie no, ile on ma maców? Ej, RPG jakiś leci. Mamy dodatkowo 100 kewa, bo ani raz się nie wywaliłem, więc mega fajnie. Teraz zostało mi tylko wygrać, ale byle mi nikt nie dał jakiegoś powalonego strzała. Dead, let's go. Miałeś mityka lub egzotyka? Nie miał. No niestety lecimy do zona. Powiedz, że ty w tym krzaku nikogo nie ma, dobra. Tutaj jakiś gość jest. Dostał, idę w niego. To jest kolejny ktoś. To jest mega dużo osób jakoś. A ten kolega chyba niezbyt ogarnia. A miał egzotyka? Nie miał, miał tylko Skara i Tacticala. Dead, let's go. A czy on miał egzotyka lub mityka? Też nie, nikt nie miał. Dobrze, że chociaż z tej lamy gwarantowanej miałem tego mityka, bo ciężko byłoby inaczej wygrać. O, ten kolega jakoś chyba ogarnia niedobrze. Dead, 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 ale nie ogarnia jednak. I ostatni. Dead, let's go, let's go. Udało się, w końcu się udało wygrać tym mitykiem. Udało się pokonać wszystkie wyzwania i może ja nie dostanę własnej szafki Fortnite, ale za to widzowie możecie wpisać kod FIPEK w sklepie Fortnite.